Dzień dobry, znalazłem sobie taką fajną gierkę. Nazywa się, już wam pokazuję. O, E. Okej, tak naprawdę to nie jest gierka, ale taki symulator. O, E, K, C, M, H, O. Hej. Tak się nazywa, tak jest z wykrzyknikiem. No tak, no i teraz ta gra jest fajna, no symulacja, jak już mówiłem. No bo, ach, popatrzcie, to jest strasznie stare. Jak widzicie po tej... Po prostu to jest stare całkiem. Zatrzymuję. Teraz zobaczcie na to. 3, 2, 1. Ach, nie powiedzcie, że to nie było fajne. Teraz jeszcze. Ach, przyjemne. Zatrzymujemy, no i z powrotem do stada. Ok, jeszcze ten mały klocuszek. Dobrze. Ale popatrzcie. Jeszcze jest takie fajne coś jak jet. To jest naprawdę dziwne. Oczywiście, jak zawsze się tak zbugowało. Ale no, popatrzcie, to jest dziwne po prostu. Daję sobie jeta, a on jakby idzie w stronę, ja nie wiem, nie, ale wy to widzicie, więc po co ja wam to opowiadam. A ty się skup na zadaniu. Okej, ale... Okej, teraz sobie... Dzień dobry. Dziś, w dzisiejszym kulinarnym odcinku zrobimy sobie makaron. Już robimy makaron. Jeszcze troszeczkę to jest krzywe, ale nie zwracajcie uwagi na to. Dodajemy sobie troszeczkę wody. Tyle starczy. I sobie makaron. I czekamy. I czekamy nieskończoność lat, bo to się nie ugotuje. No bo to nie jest makaron, to jest elastik. To jest super fajne.
Patrzcie, na zerową grawitację, no i och. Wiem, że nie widzicie mojego kursora, ale sam to... O, jest, <laughs> okay, ale sam to wyłączyłem, żebyście widzieli mój kursor. No, bo było brzydko, jak testowałem. No, w ogóle ja to nagrywam na nowym komputerze. Ale no, fajne. Ogólnie to jest. No, i teraz rice'a sobie dajemy, nie wiem po co. Troszeczkę wody. I robimy tutaj stertę śmieci. Dajemy tak naprawdę wszystko. Troszeczkę jeszcze makaronu, troszeczkę brittle jakiś. Nie wiem, co to jest. Troszeczkę rigid axis. To jest takie kręcące się coś. Troszeczkę mochi. Troszeczkę rice'u. Troszeczkę ryżu. Troszeczkę powdera. Ciekawe, co to jest za powder. Przecinamy to. Tak, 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 przecinamy, przecinamy. I wtedy dodajemy jeszcze troszeczkę gazu. O, zapomniałem zmienić. Dodajemy troszeczkę gazu. Rozruszajemy. No. No i teraz dodajemy coś, co się nazywa viscous. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Aha, czyli to jest po prostu płyn, ok. Dodajemy tenzilu, czyli moja chyba na drugim miejscu ulubiona rzecz w tej całej grze. Wiem, że są lagi, ale to nie moja wina, to jest po prostu bardzo stara aplikacja. Dodajemy sobie densa. Troszeczkę. No. I troszeczkę dodajemy sobie światło, które w ogóle nie świeci i w ogóle. Dodajemy <laughs> niepłynne paliwo. Dodajemy płynny ogień. Tak naprawdę to jest lawa. Ok, po prostu lawę dodajemy. Dodajemy grzałkę. Dodajemy antygrzałkę, czyli coś, co ochładza, a nie grzeje. Dodajemy wodę i dodajemy antywodę, która wsysa wodę wokół tego, żeby mi nie aż tak lagowała, ale i tak, że laguje. Dodajemy sobie jeta, który wszystko psuje, dlatego go do outflowa i dodajemy users. Po co ja właściwie zrobiłem? Pa, pa.